Cześć, tu Anka i Joaśka. Dzisiaj opowiemy Wam o psach. Jeden jest, mój jest labrador, Sabcia. I ona ma 5 lat ludzkich. Urodziła się 14 kwietnia 2010 roku, czyli ma już prawie 6 lat. I jest bardzo leniwa i wszystko jedząca. Cały czas spędza na spaniu. Ale to dlatego, że ma problemy ze stawami, ma poważne zwyrodnienie kolan. I dostaliśmy ją na prezent urodzinowy. Mój brat ją dostał, ale jest nasza wspólna. No i tak, o następnym psie opowie wam Jola, właścicielka tego psa. O, to jest tak.
To jest owczarek niemiecki, Aza. Ma ona 1 rok w ludzkich latach. Urodziła się 15 października 2014 roku. Wspominałam, że to jest owczarek niemiecki, a jak nie, to wspomnę jeszcze raz. <laughs> Owczarek niemiecki. Wabi się Aza i dostaliśmy ją na Mikołaja razem z bratem Mateuszem. 5 grudnia pojechaliśmy po szkole i kupiliśmy ją. I rodzice uznali, że to jest nasz prezent na Mikołaja. Jest ona bardzo energiczna i cały czas, cały czas chce się z nami bawić.
No więc dziękujemy. Pa!